Kiedy diagnozuje się u nas insulinooporność, stan przedcukrzycowy czy cukrzycę, słyszymy wielokrotnie, że w naszej diecie powinny przeważać węglowodany złożone względem węglowodanów prostych. Dla wielu osób jest to jednak dość problematyczne, dlatego mam dzisiaj dla Was film, w którym powiem Wam, w jakich produktach znajdziemy węglowodany proste, a w jakich węglowodany złożone. Powiemy sobie również, czy jako diabetycy powinniśmy jeść węglowodany, a jeżeli tak, to w jakich ilościach. Zapraszam serdecznie do oglądania. Dzień dobry moi drodzy, z tej strony Maciej, kanał Nie Słodzę. Węglowodany. To wokół nich zaczyna kręcić się nasz świat, kiedy zaczynamy mieć problemy z insuliną lub poziomem cukru. Z jakiego powodu? Ano z takiego, że to właśnie węglowodany spośród pozostałych składników pokarmowych mają największy i najszybszy wpływ na nasz poziom cukru i stanowią do tego podstawowe źródło energii. A teraz będzie mi bardzo miło, jeżeli klikniecie łapkę w górę pod tym filmem. Możecie też zasubskrybować mój kanał, jeżeli jesteście tutaj nowi. No i lecimy dalej. Myśląc o węglowodanach w diecie osoby z cukrzycą, powinniśmy brać pod uwagę nie tylko ich ilość, ale również, a może i przede wszystkim ich jakość. Żeby to dobrze zrozumieć, powiedzmy sobie o podziale węglowodanów. Tym, który nas dzisiaj najbardziej interesuje, jest podział na właśnie węglowodany proste i złożone. Do węglowodanów prostych, czy inaczej cukrów prostych, zaliczamy takie węglowodany jak glukoza, fruktoza czy galaktoza. Węglowodany złożone to natomiast dwucukry oraz polisacharydy. W tej pierwszej grupie możemy wymienić m.in. sacharozę, laktozę czy maltozę. Cukry złożone to m.in. skrobia, błonnik oraz glikogen. Jednak z takiego dietetycznego punktu widzenia cukry proste i dwucukry mają na tyle zbliżone do siebie właściwości, że dla uproszczenia dwucukry możemy wrzucić do jednego worka z cukrami prostymi. To znacznie upraszcza nasze główne zadanie, czyli wybieranie produktów odpowiednich dla naszego stanu zdrowia. No więc teraz tak, gdzie znajdziemy jakie cukry? Cukry proste znajdziemy w słodyczach, słodkich napojach, owocach, miodzie, cukrze spożywczym, gotowych produktach, które w składzie mają wymieniony syrop glukozowo-fruktozowy, dżemach, ciastach czy w mleku i produktach mlecznych. Natomiast produkty, które są bogate w węglowodany złożone, to m.in. pieczywo, kasze, ziemniaki, ryż, makarony, nasiona roślin strączkowych jak na przykład fasola, czy płatki zbożowe. I teraz, jak widzicie, jeżeli mielibyśmy kierować się jedynie tym prostym podziałem i jeść wyłącznie węglowodany złożone i za wszelką cenę unikać węglowodanów prostych, no to nasza dieta byłaby strasznie uboga, no i nie spełniałaby tych wszystkich wymagań, o których pewnie mówili Wam już lekarze czy dietetycy. I już tłumaczę, o co w tym wszystkim chodzi. Zobaczcie, źródłem cukrów prostych są m.in. owoce. Banany, jabłka, wiśnie, maliny, truskawki itd. I faktem jest, że zawierają one przede wszystkim cukry proste jak glukoza i fruktoza, które szybko podnoszą nam poziom cukru. I czy to oznacza, że mamy przestać jeść owoce, bo zawierają właśnie cukry proste? No właśnie nie. Tutaj do głosu dochodzi jakość węglowodanów. Jeżeli na przykład są to świeże owoce, to zawierają również błonnik. A jeżeli jest to na przykład niezbyt dojrzały banan, to zawiera również skrobię oporną, o której jeszcze dzisiaj sobie powiemy. Te składniki powodują, że cukry proste będą trawione wolniej, więc nie podniosą nam tak szybko poziomu cukru. Oczywiście poza błonnikiem w świeżych owocach mamy również inne cenne substancje, jak choćby witaminy czy składniki mineralne i dlatego warto je jeść. Podobnie jest przy produktach, które zawierają węglowodany złożone. Jak widzicie, na tej liście też znajdziemy produkty, które mają wysoki indeks glikemiczny, jak choćby ryż, ziemniaki czy kasza. To jak to się dzieje, że mimo tego, że są to przecież węglowodany złożone, a nie proste, mogą mieć one wysoki indeks glikemiczny? Przez to, że niektóre z nich są przetworzone w taki sposób, że pozbawione są cennych składników, jak choćby błonnik, który przecież obniża indeks glikemiczny. Ponadto przez to, że na przykład biały ryż pozbawiony jest w większości błonnika, to podczas gotowania zawarta w nim skrobia rozpada się do cukrów prostych i przez to właśnie ma on wysoki indeks glikemiczny po ugotowaniu. Więc ze złożonego cukru, jakim jest skrobia, zostaje niewiele. I właśnie z tego powodu zamiast ryżu białego powinniśmy wybrać na przykład ryż brązowy. Zamiast makaronu pszennego wybierzmy makaron pełnoziarnisty. Zamiast chleba pszennego wybierzmy chleb żytni. Tutaj koniecznie muszę jeszcze wspomnieć o skrobi opornej. Omówię ten temat na przykładzie ziemniaków, które zawierają całkiem sporo zwykłej skrobi, ale mogą po ugotowaniu mieć wysoki indeks glikemiczny. Jeżeli jednak ugotujemy ziemniaki, a następnie je schłodzimy, to część skrobi w nich zawartej ulega tak zwanej retrogradacji i zamienia się ona w skrobię oporną, która nie jest trawiona przez nasz organizm tak samo jak zwykła skrobia, czyli powoduje, że posiłki nie dość, że dostarczają nam mniej kalorii, to jeszcze poziom cukru po nich jest bardziej stabilny.
Poza ugotowanymi i schłodzonymi produktami zbożowymi i na przykład ziemniakami, skrobię oporną znajdziemy na przykład w niedojrzałych bananach czy w nasionach roślin strączkowych, jak na przykład w fasoli. Więc jeżeli z jakiegoś powodu musicie jeść biały ryż, to lepiej będzie, jeżeli po ugotowaniu go schłodzicie. Warto też dodać, że po ponownym podgrzaniu skrobia oporna nadal zachowuje swoje właściwości. No dobra, to teraz powiedzmy sobie, dlaczego w zasadzie powinno się jeść węglowodany. Dlatego, że glukoza jest podstawowym źródłem energii dla naszego mózgu, dla naszych mięśni czy czerwonych ciałek krwi, czyli tak zwanych erytrocytów. Szacuje się, że dziennie nasze mózgi zużywają od 110 do 125 gramów glukozy, a czerwone krwinki 40 gramów na dobę. Kolejną ważną rolą węglowodanów jest to, że regulują one przemianę tłuszczów w naszych organizmach. Mówi się nawet bardzo obrazowo, że tłuszcze spalają się w ogniu węglowodanów. Natomiast zbyt mała ilość węglowodanów może prowadzić do tego, że organizm zacznie czerpać energię z rozpadu tkanek mięśniowych, co przyczynia się po prostu do niszczenia organizmu. Natomiast w odwrotną stronę nadmiar węglowodanów w diecie może prowadzić do powstawania tkanki tłuszczowej, a to już jest prosta droga do nadwagi, otyłości i insulinooporności. I chciałbym tutaj uprzedzić pytania wielu z Was o dietę niskowęglowodanową i ketogeniczną. Oczywiście ja wiem o nich i wiem, że jest coraz więcej badań, które potwierdzają ich skuteczność w walce choćby z insulinoopornością i nadmierną masą ciała. Jednak dla wielu z nas optymalna będzie jednak dieta, w której te węglowodany są. I po to przygotowałem ten film, żeby pomóc Wam odnaleźć się w tym z pozoru skomplikowanym temacie. Skoro już wiemy, do czego potrzebne nam są węglowodany, to powiedzmy sobie, ile powinno ich być w naszej diecie. Jeżeli chodzi o cukrzycę typu pierwszego, to oficjalne wytyczne mówią tylko tyle, że osoby bez nadwagi i otyłości powinny unikać spożywania węglowodanów łatwo przyswajalnych oraz przestrzegać ogólnych zasad prawidłowo zbilansowanej diety. Natomiast dla osób z typem drugim cukrzycy udział węglowodanów w diecie powinien stanowić około 45% całkowitej energii. I teraz pamiętając, że 1 gram węglowodanów to 4 kilokalorie, to jeżeli nasza dieta, dajmy na to, wynosi 1800 kilokalorii, no to węglowodanów powinno w niej być około 200 gramów dziennie. Chciałbym jednak, żebyście pamiętali również o skrobi opornej. Jej powinniśmy dziennie spożywać około 20 gramów. Warto zainteresować się tym tematem, szczególnie w kontekście cukrzycy.
Moi drodzy, dajcie koniecznie znać w komentarzach, jakie Wy macie podejście do węglowodanów i co u Was stanowi ich główne źródło. A może jesteście właśnie na diecie ketogenicznej albo niskowęglowodanowej? To też napiszcie, bo ja bym chętnie dowiedział się, jak po prostu Wam się to sprawdza, jakie macie na takiej diecie cukry. A na dzisiaj z mojej strony to wszystko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Trzymajcie się ciepło, życzę Wam dobrych cukrów. Cześć!